Tak, pamiętam, bo to było straszne przedstawienie <laughs> i było takie nudne.
Cześć. Słuchacie podcastu o teatrze. Z tej strony
Katarzyna Niedurny
i Katarzyna Waligóra.
Bardzo miło nam się z Wami dzisiaj usłyszeć. Witamy w nowym sezonie podcastu o teatrze, a nowy sezon naszego podcastu zbiega się oczywiście z nowym sezonem teatralnym i to jemu zostanie poświęcony ten odcinek. Na początku porozmawiamy w nim o zjawiskach, które chcemy, które będziemy obserwować w ciągu tych najbliższych miesięcy, a później przejdziemy do takiego naszego osobistego rankingu spektakli, na który czekamy.
Zanim jednak przejdziemy do dzisiejszego odcinka, to chciałybyśmy bardzo serdecznie podziękować naszym patronom i patronkom. Bardzo serdecznie dziękujemy też i witamy wszystkie osoby, które dołączyły do nas w ostatnim czasie i także w czasie wakacji. Podcast o teatrze nie istniałby bez waszego, waszego wsparcia. No i oczywiście zapraszamy Was do dołączenia do tej grupy. Link do Patronite'a znajdziecie, znajdziecie w opisie na platformie, na której nas teraz słuchacie.
No to teraz już po tych ogłoszeniach możemy oficjalnie zacząć treść merytoryczną tego odcinka. I na początku, jako że już spotykamy się w drugiej połowie września, Kasiu, chciałam Cię zapytać, czy już zainaugurowałaś nowy sezon teatralny?
Tak, ja w ogóle też trochę chodziłam do teatru, przyznaję, w okresie wakacyjnym, ale przedstawienia, które widziałam, nie były najlepsze. Ani te, które widziałam przez wakacje, ani to przedstawienie, którym zainaugurowałam sezon, więc może, żeby nie psuć atmosfery, to nie będę mówić, na czym byłam, ale wiem, że ty zainaugurowałaś sezon i masz bardzo dobre doświadczenia, o których chciałabyś opowiedzieć.
Tak, i ja w ogóle muszę powiedzieć, że ja we wrześniu, <laughs> jeśli mnie pamięć nie myli, bo to po prostu już tak dawno, <laughs> więc ja w tym miesiącu byłam w teatrze dwa razy i dwa razy był to bardzo dobry, ciekawy wybór. Może wymienię tylko ten drugi spektakl, bo o pierwszym chciałam szerzej opowiedzieć. Drugim była spektakl Nie wszyscy pójdziemy do raju Karoliny Szczypek, który odbył się w Teatrze imienia Żeromskiego w Kielcach i jest bardzo uroczy, więc polecam do oglądania. A sam sezon zainaugurowałam spektaklem Seks, Praca i Marzenia Agnieszki Jakimiak oraz grupy Teraz Polish. I był to spektakl opowiadający o pracy seksualnej. Na scenę zostały zaproszone zresztą i aktorki, i właśnie osoby, które tą pracę seksualną wykonują. I punktem wyjścia było pytanie o ich fantazję, ale wydaje mi się, że to, co najciekawszego na tej scenie się wydarzyło, to była właśnie taka rozmowa o pracy ciałem, zarówno właśnie w takim kontekście aktorstwa, jak i sex workingu.
A także prawa pracy, które jakby obowiązuje bądź nie obowiązuje w przypadku obu tych zawodów. I był to taki spektakl, muszę przyznać, bardzo ciekawy, zaskakujący i otwierający jakieś nowe sposoby myślenia, więc jak będziecie mieli, miały okazję go zobaczyć, to serdecznie polecam.
Zanim przejdziemy do spektakli, na które czekamy w tym sezonie, to porozmawiajmy trochę o zjawiskach, które jako podcast o teatrze będziemy obserwować w tym roku i właśnie w tym sezonie teatralnym. Kiedy myślę o tym nowym sezonie, to, to przede wszystkim jest jedna rzecz, która przychodzi mi do głowy. Od ponad roku pracuję w takim projekcie na Akademii Teatralnej Bezpieczna Przestrzeń, dobre praktyki i narzędzia do transformacji polskiego systemu teatralnego. I do tej pory nasza praca skupiała się w ramach szkoły teatralnej i, i dotyczyła szkolenia, między innymi szkolenia studentów i studentek Akademii Teatralnej w Warszawie. Natomiast w tym sezonie będziemy wychodzić z tymi wypracowanymi w projekcie narzędziami do teatrów i będziemy robić warsztaty w teatrach dla instytucji, ale także otwarte warsztaty dla środowiska teatralnego. I to jest jakby coś, na co bardzo czekam i jestem ciekawa, jak to wyjdzie, ale też co nam z tego wyjdzie i jakby jak to wpłynie na mm, zmiany w teatrze, czy w ogóle będziemy mogli zaobserwować jakieś zmiany w teatrze. To będą warsztaty z feedbackowania, czyli właśnie udzielania informacji zwrotnej w procesach artystycznych. To będą warsztaty z kontraktowania, czyli tego, w jaki sposób sporządzać na początku pracy taką umowę pomiędzy, na początku pracy artystycznej, taką umowę pomiędzy osobami, które będą tworzyły przedstawienie, wszystkimi osobami, które będą tworzyły przedstawienie, która jest takim właśnie prywatnym zobowiązaniem do szanowania pewnych zasad, na które się wspólnie zgadzamy, i warsztaty z koordynacji scen intymnych. I to są w ogóle wszystko tematy, które tak myślę, że pewnie w tym sezonie podcastu o teatrze znajdą swoje osobne odcinki, bo to są po prostu bardzo ciekawe takie współczesne zagadnienia, o których warto byłoby tutaj porozmawiać. No a jakie jest u ciebie, Kasiu? Jakie zjawiska ty będziesz obserwować w tym sezonie?
Nie wiem, czy jest to jakoś szczególnie zaskakujące, ale dla mnie zawsze ważne są konkursy dyrektorskie i także to, co dzieje się po nich. I temu zjawisku, jeśli to można nazwać zjawiskiem, będę się przyglądać. Szczególnie, że myślę, że kilka ciekawych rzeczy się teraz dzieje. Znaczy dalej się będziemy przyglądać oczywiście teatrowi dramatycznemu w dyrekcji Moniki Strzępki. Zeszły sezon chyba tam był bardzo nerwowy z powodów tych wszystkich odwołań, zawieszeń i, i i w ogóle też takiej politycznej wręcz debaty, która się odbyła wokół Strzępki. Jestem ciekawa, jak teraz w tym, miejmy nadzieję, trochę spokojniejszym czasie ten teatr się będzie rozwijał i w którą stronę on w zasadzie pójdzie. No a oprócz tego jeszcze zaczynają się dwie bardzo ciekawe kadencje, to znaczy Anny Rochowskiej w T R Warszawa i Pawła Dobrowolskiego w Teatrze imienia Jaracza w Olsztynie. Myślę, jakoś takie duże nadzieje wiążę z tymi, z tymi osobami i też z tym, jak te instytucje mogą działać pod ich, ich przewodem, tak tutaj powiem bardzo podniośle. Więc będę sobie odwiedzać te instytucje i patrzeć, co się tam dzieje i w jaką stronę też organizacyjną idą oba te teatry. No i też takim kolejną sprawą, która w jakiś sposób zwraca moją uwagę, to to, co się dzieje wokół Centrum Tańca, Centrum Choreografii. Całkiem niedawno dowiedzieliśmy się, że wreszcie w Warszawie zostały podjęte jakieś ruchy właśnie w tym celu, żeby taki dom dla tańca, dom dla choreografii stworzyć. Został wybrany i przeznaczony ku temu budynek M S N-u nad Wisłą i od połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będzie gościł on taki pilotażowy roczny program tańca i w tym czasie też będą się klarować w czasie kolejnych spotkań i debat środowiskowych takie szczegóły konkursu na jego już taki bardziej codzienny, codzienny program. Więc jestem ciekawa zarówno to, jak to środowisko gdzieś wykorzysta swoją szansę wokół tego budynku, ale także jako, że ten, tak jak mówię, ten sposób zarządzania tą instytucją od początku jest ciekawy, no bo mamy ten program pilotażowy, mamy takie szerokie konsultacje środowiskowe, więc jakoś to, ten sam proces mnie ciekawi i też będę się mu przyglądać i postaramy się też mu przyjrzeć w, oczywiście w odcinkach podcastu o teatrze.
No to teraz przejdźmy do spektakli, które wybrałyśmy. Każda z nas wybrała trzy, ale ja będę oszukiwać w tym procesie, od razu to zapowiem. I pierwsze, pierwsze przedstawienie, w ogóle tutaj, <laughs> ponieważ ja też wiem, jakie spektakle wybrała Kasia, to muszę powiedzieć, że ten odcinek nie jest sponsorowany przez Agnieszkę Jakimiak i jakby <laughs> to jest ważne, ważne zastrzeżenie. Dlatego, że pierwsze przedstawienie, które wybrałam, to jest spektakl Dobry Piesek, który Agnieszka Jakimiak i Mateusz Atman, duet reżyserski, który gościłyśmy w jednym z odcinków podcastu o teatrze, tym poświęconym pomysłom na przedstawienia teatralne. Bardzo zachęcamy, jeżeli go jeszcze nie słyszeliście, to to jest super odcinek, zachęcamy do jego posłuchania. Będą przygotowywać ten spektakl w Teatrze Współczesnym w Szczecinie. Ja oczywiście jak usłyszałam, że Agnieszka Jakimiak robi spektakl o pieskach, to od razu do niej napisałam z pytaniem, czy będą pieski na scenie. I dowiedziałam się, że tak, że będą pieski na scenie. Oraz zapytałam też, czy piesek Agnieszki Jakimiak, Ksenia, która jest w ogóle no, prześlicznym pieskiem, miałam okazję widzieć na żywo i przywitać się z Ksenią, będzie na scenie, ale nie, Kseni nie będzie na scenie, zaznaczy swoją obecność w procesie, ale to byłoby zbyt trudne, żeby po prostu zbyt wysiłkowe też dla Ksenii, żeby jeździła na każdy potem pokaz spektaklu. To jest przedstawienie, które ma opowiadać o relacji ludzi ze zwierzętami i ja bardzo na niego czekam, nie tylko dlatego, że oczywiście jestem wielką miłośniczką piesków i, i w ogóle spektakl o pieskach to jest jakiś wspaniały pomysł, ale też dlatego, że ja bardzo lubię, kiedy właśnie takie nowe życiowe doświadczenie, dla mnie też doświadczenie adopcji pieska było bardzo ważne, przekłada się na przedstawienie teatralne. Jakby kiedy pracujemy na czymś, co, co w jakimś sensie dobrze znamy i chcemy jeszcze lepiej zgłębić poprzez narzędzia teatralne, poprzez pracę ze spektaklem teatralnym. Więc ja bardzo temu spektaklowi kibicuję. Oczywiście bardzo mnie boli, że on powstaje w Szczecinie, który jest tak strasznie daleko od Krakowa, ale mam nadzieję, że jakoś tam uda mi się go zobaczyć.
W ogóle strasznie ci zazdroszczę, że poznałaś Ksenię. Ja nie znam Ksenii, tylko jakby znam ją ze zdjęć na Instagramie i w ogóle strasznie bym chciała poznać, poznać Ksenię i też może powiedzmy Agnieszce Jakimiak, że gdyby chciała nas kiedykolwiek przekupić, to jakby gardzimy pieniędzmi, ale pieski do głaskania to jest ta waluta, która może nas przekupić.
Ksenia na żywo jest dużo lepsza niż na zdjęciach, na których i tak jest piękna.
O Boże, o Boże. No dobrze. No to ja teraz na poczet przyszłego <laughs> głaskania Ksenii zostanę przy temacie Agnieszki Jakimiak i Mateusza Atmana, ponieważ spektakl, który zaczyna moją listę, to jest Rejw, którego nie przeżyłam, który premierę będzie miał jeszcze jesienią w Teatrze Nowym w Łodzi. I właśnie Agnieszka Jakimiak korzysta tu z innego swojego doświadczenia <laughs> życiowego, ponieważ artystka pochodząca z Łodzi sięga do łódzkiej, takiej przeszłości łódzkiej klubowej sceny przełomu tysiącleci i jakby, jak jeśli dobrze rozumiem, no to na bazie tego tworzy może opowieść o mieście, która nie jest taka oczywista i takim mieście, które funkcjonowało gdzieś obok tej rzeczywistości, czy jakby było bardziej, bardziej ukryte. Jestem bardzo ciekawa tego, co tam się, co tam się wydarzy i w ogóle zawsze z chęcią oglądam spektakle duetu Jakimiak-Atman. Mam wrażenie, że to jest taki bardzo, bardzo ciekawe rzeczy się tam dzieją i te spektakle, które widziałam w zeszłym sezonie, to znaczy Miłą Robótkę i Chamstwo, wywarły na mnie bardzo duże wrażenie i bardzo mi się podobały. I teraz już, Kasiu, ja myślę, że musimy <laughs> zmienić temat i musimy przejść do innych spektakli i innych twórców, więc przypominamy tylko Agnieszce, że zawsze chętnie pogłaskamy Ksenię, a ty powiedz, jaki jest kolejny spektakl na twojej liście.
Tak, ja tutaj właśnie to jest ten moment, kiedy będę oszukiwać, dlatego że wybrałam tak naprawdę dwa spektakle, z, ale z jednego teatru, to znaczy z Teatru Polskiego w Poznaniu. I w ogóle też jest tak, że oczywiście lista tych spektakli, które będą interesujące w tym sezonie, jest daleko szersza niż te sześć, które tutaj sześć czy siedem, które tutaj możemy wybrać. Dlatego przygotowałyśmy dla Was na początek nowego sezonu specjalny newsletter. To jest taki newsletter, który my co miesiąc rozsyłamy do patronów i patronek, w którym prezentujemy przedstawienia teatralne, zbieramy informacje, ważne newsy teatralne, piszemy o książkach, które właśnie wychodzą, które warto przeczytać, piszemy o konkursach, piszemy o innych ważnych wydarzeniach, festiwalach teatralnych i takich rzeczach, żebyście byli na bieżąco. I to jest taki newsletter, który możecie dostawać, jeżeli wesprzecie nas na Patronite kwotą dwadzieścia złotych lub większą i będziecie go wtedy otrzymywać co miesiąc. Ale w tym miesiącu, trochę właśnie w ramach promocji i na zachętę, tą teatralną część naszego newslettera dla patronów i patronek, zapowiedzi spektakli na nowy sezon, roześlemy do wszystkich osób, które zapisały się na nasz też ten standardowy newsletter. Więc jeżeli nie jesteście jeszcze zapisani na nasz standardowy newsletter, w którym przypominamy o nowych odcinkach, które dostajecie na swoje skrzynki, to link do zapisów znajdziecie w opisie na platformie, na której nas teraz słuchacie. A jeżeli chcecie dostać ten pełny newsletter, to zapraszamy do naszej grupy dla patronów i patronek i do wspierania nas na Patronite kwotą dwadzieścia złotych lub większą. No i teraz właśnie te dwa przedstawienia, które, które mnie zaciekawiły. I dlaczego? Pierwsze to jest Królewna Śnieżka na podstawie braci Grimm i to jest przedstawienie, które tworzyć będzie duet reżysersko-dramaturgiczny Jolanty Janiczek i Wiktora Rubina. I powód, dla którego mnie to bardzo zainteresowało, jest taki, że jednak do tej pory ten duet bardzo chętnie i często pracował przede wszystkim na postaciach historycznych, na biografiach, na jakichś konkretnych opowieściach, a tym razem sięga po tekst literacki, to jeszcze tekst bajkowy. I druga rzecz, która <laughs> jest, wydaje mi się, bardzo interesująca, jest taka, że teatr zaznacza, że to jest spektakl od dziesiątego roku życia, czyli potencjalnie jest też dla młodszych widzów niż ci, którzy zazwyczaj przychodzą na spektakl Rubina i Janiczek. No i to jest jakieś super zawsze ciekawe, kiedy twórcy teatralni tworzą coś dla także trochę młodszej widowni, jeżeli rzeczywiście tak będzie, jeżeli to się potem utrzyma do, do premiery, bo pewnie to się jeszcze może zmienić, ale na razie właśnie tak jest w zapowiedzi. No ciekawe jest też to, że opowieści, wszystkie te baśnie, które znamy, w wersji braci Grimm są dużo brutalniejsze i bardziej przerażające niż te, które potem zostały zmienione w wersji disneyowskiej. I to, że Rubin i Janiczek sięgają po tę wersję właśnie, po tą wersję braci Grimm, jest tutaj też znaczące i ciekawe i też jak jakby znam ich przedstawienia, w ogóle mnie nie dziwi, że właśnie to nie ta wygładzona, słodka disneyowska wersja ich interesuje, tylko, tylko jakiś właśnie ta, ta, ta bardziej mroczna, bardziej straszna, bardziej prawdziwa wersja braci Grimm. Natomiast drugim przedstawieniem właśnie z Teatru Polskiego w Poznaniu, który, o którym myślę, że koniecznie trzeba tutaj wspomnieć, jest przedstawienie Delivery Heroes Bohaterowie na wynos w reżyserii Konrada Cichonia z dramaturgią Andrzeja Błażewicza. I to jest przedstawienie, które powstaje, i to uważam, że jest jakiś, jakimś świetnym pomysłem, w oparciu o rozmowy z osobami, które dostarczają nam jedzenie poprzez aplikację i które które jeżdżą na rowerach, samochodami i dostarczają nam jedzenie. I to jest rzeczywiście ciekawe, także dlatego, że to jest taka grupa zawodowa pracowników, o której ja bardzo często myślę, szczególnie teraz jak robi się zima i widzę właśnie osoby jeżdżące z tymi wielkimi plecakami w śniegu i w lodzie i na, poruszające się na rowerach i, i, i wykonujące taką pracę, która jest no niewątpliwie bardzo ciężką pracą i nie mam wątpliwości, że pewnie nie najlepiej płatną. Kim są ci ludzie i jakie są ich warunki pracy? Z opisu przedstawienia wynika też to, że tam pojawi się taki kontekst osób migra- migrujących do Polski, które I, i tego, gdzie mogą znaleźć zatrudnienie i tego, że bardzo często właśnie za, znajdują zatrudnienie w tego typu aplikacjach i w dowozie jedzenia, więc to jest kolejny ważny i taki społeczny kontekst. No więc jakby bardzo czekam na to, na to przedstawienie. I oczywiście super mnie martwi to, że to jest kolejne przedstawienie, które powstaje tak strasznie daleko od Krakowa, bo do Poznania też jest dla nas naprawdę bardzo daleko. No i teraz, Kasiu, twoje drugie przedstawienie.
Powiedzmy od razu po prostu, że ty nie lubisz podróżować i najchętniej byś wszystko oglądała tylko i wyłącznie w Krakowie. Ja nie będę oszukiwać. Ja grzecznie przygotowałam tyle spektakli, ile miałam, więc teraz powiem o jednym z Teatru Współczesnego w Szczecinie, więc znowu możesz trochę ponarzekać, żeby, że żeby je obejrzeć, <laughs> trzeba pokonać całą Polskę. Myślę mianowicie o spektaklu z bardzo ładnym tytułem Opowieści babci szeptane córkom przez matki, który ma mieć premierę w grudniu tego roku. Jest to spektakl rumuńskiej reżyserki Janiny Carbonariu. To jest Janina Carbonariu jest um, chyba nie skłamię mówiąc, że jest taką najpopularniejszą, najbardziej znaną rumuńską reżyserką, także autorką tekstów, autorką dramatów. I sam spektakl podejmuje temat zakazu aborcji, który jakby wpływa na całe pokolenia, pokolenia kobiet bardzo różnych krajów i materiałem wyjściowym ma być dla niego um, taka praca dokumentalna, to znaczy rozmowy i prawdziwe historie kobiet zarówno z Polski, jak i z Rumunii. Trzeba dodać, że w okresie dyktatury Ceaușescu zakaz aborcji w Rumunii był bardzo restrykcyjny i w ogóle polityka państwa, skądś możemy to trochę znać, <laughs> bardzo stawała po stronie odbudowywania wielkiej Rumunii poprzez rodzenie jak największej liczby, liczby dzieci. I jest to jakaś taka bardzo traumatyczna historia dla wielu, wielu kobiet żyjących w tamtym okresie, właśnie całych, całych pokoleń, takiego zmuszania do płodności, zmuszania do rodzenia, rodzenia dzieci. Ja czytałam na ten temat różne reportaże i, i no jestem ciekawa, jak to się przeniesie, przeniesie na scenę, łącznie z tym właśnie polskim kontekstem. Więc ja lubię podróżować i ja się cieszę na podróż do Szczecina, szczególnie, że stamtąd blisko i do Berlina, i nad morze.
Ja myślę, że lubiłabym podróżować dużo bardziej, gdyby bilety kolejowe były odrobinę tańsze niż są i gdyby te pociągi jeździły odrobinę szybciej niż jeżdżą, gdyby na przykład do do Szczecina jeździło tanie Pendolino z Krakowa, <laughs> to, to pewnie bym znacznie bardziej lubiła jeździć. I teraz ostatnie przedstawienie, które wybrałam, to jest przedstawienie, które jest z Krakowa, żebym nie musiała na niego jechać. To jest przedstawienie, które miało swoją premierę, a nawet dwie premiery, bo pierwszą pierwszego września w Teatrze Kameralnym w Bydgoszczy, a drugą dziewiątego września w Teatrze Baraka w Krakowie. Teatr Baraka w Krakowie jest teatrem offowym, nieinstytucjonalnym. A spektakl, o którym mówię, nosi tytuł Jenner zostać sobą i opowiada o Kylie Jenner, która jest um, celebrytką, która jest jakby taką znaną, popularną postacią i jednocześnie jest um, osobą transpłciową, rzeczniczką społeczności osób trans, a jednocześnie jest mistrzynią olimpijską i te medale olimpijskie zdobywała przed procesem tranzycji. I to jest właśnie taka ciekawa historia, podwójnie ciekawa, nie tylko dlatego, że stosunkowo mało mamy tych właśnie bardzo znanych, wciąż stosunkowo mało mamy tych bardzo znanych postaci, rzeczników społeczności osób trans, ale też dlatego, że generalnie sport jest taką sferą, która jest bardzo mocno stabilizowana, jeżeli w, w której funkcjonuje bardzo mocne tabu, zarówno seksualne, związane z tożsamością seksualną nieheteronormatywną, jak i genderowe, właśnie związane z procesami tranzycji, z niemieszczeniem się w określonych, właśnie tych sprecyzowanych damsko-męskich kategoriach genderowych, ale także wykraczanie poza te kategorie genderowe, nawet nie takie tożsamościowe, tylko na przykład wyglądowe, no nie? Więc jakby w sporcie to jest cały ogromny temat, także napędzany w ogóle tym, co w tym momencie dzieje się w Stanach Zjednoczonych, co jest związane z bardzo restrykcyjnymi anty, czy z bardzo restrykcyjnymi przepisami wprost transfobicznymi, które są wprowadzane przez polityków, wymuszane przez polityków na amerykańskich uniwersytetach, które, jak wiemy, bardzo mają mocne to zaplecze sportowe. Więc zasadniczo jakby to jest, to jest taka, taki ważny i gdzieś kulturowo gorący temat. Jestem bardzo ciekawa, jak tutaj Teatr Baraka do tego podszedł. Jestem też ciekawa tego przedstawienia, dlatego że reżyseruje je Michał Anna Nowicki, osoba, która jest w procesie tranzycji. Michał Nowicki mówił o tym przedstawieniu w czasie, ostatnio w czasie konferencji, która została zorganizowana w Willi Decjusza w Krakowie. Opowiadał też o rozmaitych trudnościach, których doświadcza Teatr Baraka w Krakowie w związku z właśnie z takimi spektaklami otwarcie queerowymi, zaangażowanymi, które od dawna tak naprawdę pojawiają się na jego scenach, które są bardzo ciekawe. To na przykład są Anioły w Ameryce, czyli Demony w Polsce Michała Telegi. To są regularnie organizowane rewie dragu i jakby, że, że oni mają bardzo dużo problemów zarówno ze strony miasta, jak i ze strony widzów, tak, którzy często bardzo agresywnie jakby traktują zarówno aktorów, jak i samą instytucję teatralną. Więc jakby to, to jest rzeczywiście jakoś, jakaś taka ciekawa i, i ważna, myślę, propozycja w Krakowie. Spektakl jest grany pod koniec października, więc może nawet wtedy uda mi się go zobaczyć.
Dobrze, to ja trochę pójdę twoim śladem, to znaczy nie wybiorę spektaklu z Krakowa, ale wybiorę spektakl z Warszawy, w której mieszkam. No i też może w takim geście docenienia miasta, w którym się w którym się żyje, no ale też może z takiego właśnie poczucia, że czasem fajnie jechać, a czasem fajnie wyjść po prostu z domu i jeszcze tego samego wieczora być w tym domu z powrotem. Będę mówiła o spektaklu Czarodziejska Góra Michała Borczucha w T R Warszawa i trochę to mówię, no bo właśnie tak zaczynałam od tego, że chcę obserwować te T R Warszawa i to, co się dzieje. Po drugie, bardzo lubię Michała Borczucha i jego, jego spektakl. Na tą Czarodziejską Górę, która jakoś super mi zaklikała w głowie z jego taką wrażliwością, z jego estetyką. Czekam już od bardzo dawna, no bo ten spektakl początkowo był zapowiadany, że będzie w Krakowie. Tam się chyba jakieś rzeczy podziały, ale ja nie wiem dokładnie, więc nie będę mówić, no ale w wyniku jakichś przetasowań i, i zmian ta Czarodziejska Góra przewędrowała razem z Michałem Borczuchem do T R-u Warszawa. W repertuarze Starego Teatru też jest Czarodziejska Góra i ta premiera, ale w reżyserii dyrektora Raźniaka, więc tu się jakieś dziwne przetasowania wokół tej Czarodziejskiej Góry podziały, ale mnie interesuje ten Borczuch, bo jak już mówiłam, bardzo lubię jego teatr i będę na pewno wyglądać tej premiery, która odbędzie się chyba pod koniec sezonu i jeszcze zbyt dużo nie ma na ten temat napisane, jeszcze nie ma zbyt wielu zapowiedzi, no bo jak rozumiem, jeszcze nawet próby się nie rozpoczęły i nawet trochę czasu jeszcze minie, zanim one się rozpoczną, więc nie będę tutaj jakoś bardziej szczegółowo opowiadać, ale z jakimś zainteresowaniem będę na to czekać i na pewno damy wam znać w naszych mediach społecznościowych po premierze, po tych wszystkich premierach, czy byłyśmy, czy dotarłyśmy, czy przyznamy znak jakości podcastu o teatrze. To wszystko się okaże i z jakim zainteresowaniem w ogóle patrzymy w przyszłość i zastanawiamy się nad tym, co się wydarzy w tym sezonie, na co jakby czekamy, a o czym opowiemy w jego podsumowaniu.
Tutaj wspomniałaś o znaku jakości podcastu o teatrze. To jest coś, co my trochę tak przyznawałyśmy pół żartem, pół serio w zeszłym sezonie na naszym Instagramie, ale w tym sezonie stwierdziłyśmy, że zrobimy z tego trochę ważniejszą rzecz, bardziej sobie same oczywiście i na własny użytek, i na wasz użytek może zinstytucjonalizujemy ten znak jakości podcastu o teatrze i też rozdzielimy, to znaczy stworzymy dla siebie takie logotypy, które spowodują, że będziecie mogli wiedzieć, czy znak jakości przyznaje, przyznaje ja, Kasia Waligóra, czy przyznaje go Kasia Niedurny. I to już wszystko.
Kasia, powiedz od razu, że po prostu się wstydzisz czasem, <laughs> jak ja przyznaję znak jakości podcastu o teatrze i dlatego chcesz mieć swoją autonomię i sama przyznawać, żeby było wiadomo, co ty oceniasz, a co ja.
Wiesz co, nie wiem, czy była taka sytuacja, żebym się wstydziła. Chyba częściej była sytuacja, że ja nie widziałam tego przedstawienia, o któremu ty przyznawałaś znak jakości podcastu o teatrze, ale prawda jest taka, że my się czasami bardzo różnimy i mamy takie przedstawienia, przy których rzeczywiście gdzieś ja uważam, że ono jest świetne, a ty uważasz, że jest beznadziejne.
Przypomnę taką historię, jak byłyśmy wspólnie na kontakcie w Toruniu i tam oglądałyśmy przedstawienie zespołu T G Stan i to był Wiśniowy Sad, który mnie się tak bardzo podobał. To była taka wspaniała pani Raniewska, która za każdym razem, kiedy sięgała do kieszeni, to wysypywały jej się monety. I ty tak bardzo nienawidziłaś tego przedstawienia i tak bardzo się na nim nudziłaś, a mnie się ono tak bardzo podobało. <laughs> Nie wiem, czy to pamiętasz.
Tak, pamiętam, bo to było straszne przedstawienie <laughs> i było takie nudne i w ogóle siedziałyśmy chyba obok siebie i ja chciałam z tobą je obgadywać na bieżąco, a ty nie chciałaś, bo patrzyłaś taka zachwycona <laughs> na tą nudną Raniewską na scenę. Więc tak, różnimy się zarówno spektaklowo, jak i serialowo też od czasu do czasu, więc może rzeczywiście to rozróż- rozróżnienie jest całkiem dobrym pomysłem.
Też niektóre spektakle dzięki temu będą mogły dostać dwa znaki jakości podcastu o teatrze, jeśli nam się obu spodoba.
Tak, tak. Tak, czasem się tak zdarza, że się obu nam podoba. Zastanawiam się, co takiego nam się obu podobało i chciałam powiedzieć, że <laughs> miła robótka Agnieszki Jakimiak i może jednak tą klamrą kompozycyjną i tą Agnieszką Jakimiak tak obecną w tym odcinku zakończmy to, bo zaraz jeszcze będziemy opowiadać o innych spektaklach i to już się w ogóle zrobi odcinek sponsorowany. Więc ja tutaj korzystam z tego, że jestem przy mikrofonie i mówię, że to już koniec, to już wszystko, co przygotowałyśmy dla Was w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękujemy Witoldowi Mrozkowi i Izabeli Zawadzkiej, na których mikrofonach ciągle nagrywamy.
Dziękujemy też Wam za to, że nas słuchaliście. Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na jakie spektakle Wy czekacie w tym sezonie.
W naszym intro mogliście usłyszeć muzykę zespołu Tokyo Music Walkers.
Tak, wraca, wróciłyśmy do intro Tokyo Music Walkers po wakacjach, kiedy mogliście słyszeć inne dźwięki w naszych odcinkach. Ten odcinek został napisany i wyprodukowany przez Katarzynę Niedurny i Katarzynę Waligórę. W montażu pomogła nam Justyna Patoła. Linki do materiałów, których użyłyśmy przygotowując dzisiejszy odcinek, znajdziecie w jego opisie na platformie, na której nas teraz słuchacie. Dodatkowo uzupełnieniem tego odcinka będzie newsletter, newsletter dla patronów i patronek, który zostanie rozesłany do osób, które wspierają nas kwotą dwadzieścia złotych lub większą, oraz newsletter dla naszych standardowych newsletterowiczów, którzy zapiszą się w linku, który znajdziecie w opisie na platformie, na której nas teraz słuchacie. Pamiętajcie też, żeby zajrzeć do naszego Facebooka i Instagrama.
Kurtyna!